Krzysztof Respondek nie żyje, znany aktor i gwiazdor kabaretu Rak odszedł w wieku 54 lat. Joanna Bartel, która dobrze znała się z artystą, wyjawiła, jak wyglądały ostatnie dni jego życia. Jej opis jest wstrząsający. Krzysztof Respondek zmarł w piątek po południu, o czym w mediach społecznościowych poinformował jego przyjaciel i współpracownik Krzysztof Hanke, znany między innymi z występów w Świętej Wojnie.
Odszedł mój przyjaciel, artysta kabaretu Rak Krzysztof Respondek. Nic więcej nie potrafię dodać, napisał w przejmującym poście. Artysta zmarł wskutek zawału serca. W wywiadzie udzielonym serwisowi Plotek jego koleżanka Joanna Bartel wyjawiła, jak wyglądały ostatnie dni mężczyzny i co mogło przyczynić się do jego śmierci. Zobacz, trudne święta gwiazdy, Gogglebox. Zabraknie ważnej osoby, pusty wigilijny stół, tęsknota w sercu.